Ale jest z nami człowiek, który postanawia sprawę wziąć w swoje ręce. Paweł.
Dobry wieczór.
Przed nami Paweł Kukiz. Paweł, stań tak, żeby ci kamery mogły widzieć. To są nasi goście politycy, to są e, ludzie, których poznałeś pewnie w sali kongresowej. Co się dzieje?
No są ludzie, których znam też y, dłuższy czas, jak na przykład pan Andrzej Sadowski. I, i co się dzieje? Jesteśmy w tej chwili w, pod Sejmem, w takim miasteczku namiotowym zorganizowanym, to się nazywa S I O w skrócie, czyli Stołeczna Inicjatywa Obywatelska. To jest miejsce takie, gdzie spotykamy się na co dzień w ciągu dnia. Spotykają się różne grupy z przedstawicieli stowarzyszeń obywatelskich, które uważają, iż źródłem patologii w Polsce jest porozumienie magdalenkowe i zastanawiają się nad tym, w jaki sposób wyjść z tego błędnego koła, które trwa od osiemdziesiątego dziewiątego roku, a rozpoczęto zostało w czterdziestym piątym.
Ale Polska świętuje dwudziestopięciolecie odzyskania wolności.
No to jest, to jest kpina tych z narodów organizowana przez środowiska partycypujące w tym magdalenkowym łupieniu Polski, bo chciałbym przypomnieć Państwu, że sześćdziesiąt pięć procent osób w tym wolnym Sejmie to są, byli, to byli, by, były sześćdziesiąt pięć procent miejsc było zagwarantowane dla uczestników starego układu. To jest tak, jakbym na przykład skuć dwie ręce do dwóch nóg, odkuć jedną rękę i powiedzieć, jesteście wolni, jesteś wolny. No to bzdura.
Tu w studiu rozmawiamy o patologiach wymiaru sprawiedliwości, o bezprawiu.
Patologia, patologia wymiaru sprawiedliwości wynika z patologii magdalenkowego systemu. Magdalenkowy system można rozwalić tylko i wyłącznie na, dwie, na dwa sposoby. Dynamitem albo w, ordynacją wyborczą. Czy to jednomandatowymi ordy, okręgami wyborczymi, czy też ordynacją mieszaną. Ja tutaj pana Czarneckiego proszę przekazać swoim kolegom, że skoro tak się powołuje się na model węgierski, to proszę, proszę również z modelu węgierskiego ściągnąć mieszaną ordynację wyborczą. Bo gdyby Orban, gdyby tam nie było mieszanej ordynacji, to Orban w życiu by nie zmienił konstytucji. Pan doskonale o tym wie, ale pan też doskonale wie, bo znam takie głosy z PiSu. Panie Pawle, mówią mi, jeżeli oligarchowie PiSu, jeżeli sprowadzimy mieszaną ordynację, to połowa z naszych oligarchów nie ma, może nie, nie wejść do parlamentu. Dlatego, że mogą na ich miejsca wejść ci, którzy byli na ósmym, dziewiątym, dziesiątym miejscu, bo częstokroć dostają więcej głosów niż te wasze jedynki. Wiernych, jeżeli wasz wódz na przykład powie, że mieszkamy w Afryce, to wy stwierdzicie, tak, mieszkamy w Afryce, bo was nie wpisze na drugi y, raz na pierwsze miejsce.
Pozwólmy teraz
Ale to nie dotyczy tylko PiSu, to dotyczy wszystkich partii. Wy jesteście systemem naczyń połączonych. Przez to jest patologia w wymiarze sprawiedliwości, który jest również z tą Magdalenką powiązany. Przez to jest, wy jesteście po prostu jednym grupą klanów, które łupią ten naród bezlitośnie od osiemdziesiątego dziewiątego roku i tylko się wymieniacie miejscami. I tyle. Wasi urzędnicy czekają na zajęcie miejsc urzędników po urzędnikach Platformy. Wie pan, ile jest urzędników w tej chwili, panie pośle? Za komuny było sto pięćdziesiąt tysięcy, jest blisko osiemset tysięcy. Dlaczego? Bo to jest żelazny elektorat partii politycznej. To samo dotyczy sędziów, prokuratorów, wszystkich. Złupicie ten naród po prostu bezlitośnie, nie macie serca i Bóg was za to oceni.